Hej, cześć, witam wszystkich w nowym filmie H i M Mierzymy. Tu widzimy męską wystawę, damską i wchodzimy, kochani, do środka. Niewiele się zmieniło. Wchodzimy, no i co? Pojawia nam się lato i wiosna. Znowu biel i czerń, tak. Gdzie są kolory? Słuchajcie, gdzie są kolory? Jest, jest, jest trochę więcej koloru. Spodenki krótkie, także już czuć lato. Czerwienie, pomarańcze. W zasadzie to była marynarka pomarańczowa, w kamerze wygląda jak czerwona. Tutaj mamy bluzki w paski, dużo bardzo błękitu, spodenek jeansu, lnu i pasków. Tego było bardzo dużo. Tu mamy na początku jeszcze sklepu spodnie cygaretki w kolorze beżowym, w kratkę czarne. Tu są takie ala topy na ramionczkach, ale to są po prostu body, więc nie widzę sensu takiego body. No dobra, cena dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj taki lniany topik. Co mamy dalej? Tutaj spodnie dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć funta, takie śliskie, takie ala cygaretki. No i hej, witam się z Wami z przymierzalni. Słuchajcie, zimno, rano było trzy stopnie, więc czapka, szalik i adidasy, żeby przywołać wiosnę. I kochani, zaczynamy. Pokazuję Wam, co będziemy dzisiaj mierzyć. Będą bluzki, sweterki, sukienka, trampeczki, ażurowe swetry, super spodnie, także zostańcie ze mną, bo będzie super. Zaczynamy. Na pierwszy rzut y, buty. osiemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć funta. Ja mam rozmiar czterdzieści jeden. Są to białe trampki materiałowe, bardzo wygodne. Naprawdę genialne te trampeczki, słuchajcie, bardzo, bardzo wygodne. Tak wygląda podeszwa pod spodem. Wkładka jest taka bardzo miła, w środku jakby z takiego misia. One nie są oczywiście ocieplane, ale bardzo fajne. No i do tego będą spodnie, cena dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć funta. Wybrałam rozmiar dwunastkę, czterdziestkę. I to są takie ala bojówki, zielone, takie ciemna zieleń butelkowa z kieszeniami na pupie, bardzo wysokie stanem. I jeszcze patrzymy sobie skład tych spodni. Co mamy? Oczywiście sto procent koton, czyli sto procent bawełna. I do tego będzie taki top w cenie dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, rozmiar M, taki zwykły, biały, prążkowany. I tu Wam staram się pokazać skład tej bluzeczki. Ja mam chyba podobną właśnie, jak kupiłam zieloną i była jeszcze taka beżowa, w kolorze beżowym. Oczywiście czterdzieści procent wiskoza, trzydzieści dziewięć procent akryl, dziewiętnaście procent poliamid, dwa procent elastik. Także całkiem niezły skład. Bluzkę wsadziłam tutaj do środka. To jest, to jest taki zwykły top prążkowany, ala sweterkowy, ale bardzo przyjemny, bardzo miły do ciała. Tak się prezentują spodnie. Fajne.
Ale tutaj muszę się przyczepić do jednej rzeczy. Słuchajcie, mianowicie do długości wolałabym, aby były dłuższe. Takie mm, bardzo wąskie kieszenie po bokach, kieszenie na pupie. Całkiem spoko, ale dość krótkie. Słuchajcie, no dość krótkie, bo ja lubię, jak jednak nogawka zakrywa piętę, albo jest przynajmniej dopięty, a te, te są takie po prostu na styk, ale kolor mają genialny, bardzo wygodne. Tak wyglądają te trampki z bliska. Genialne, świetne, naprawdę świetne. No oczywiście białe się będą brudzić na pewno, ale na lato, na wiosnę rewelacja. Także słuchajcie, te spodnie jak po prostu w dresach, bawełenka, mięciutkie, bardzo swobodnie y, można wykonywać ruchy, siadać, nogi podnosić, także czego chcieć więcej, myślę, że to jest najważniejsze, jeżeli chodzi o spodnie. Także to jest stylówka numer jeden. Daj, numer jeden, dajcie znać, jak Wam się podoba. Czy lubicie białe trampki? Czy macie w swojej w ogóle garderobie, słuchajcie, o, tu Wam pokazuję taki mm, prawdziwy kolor, jak wygląda w rzeczywistości, bo tutaj się troszeczkę przyciemnia. No i biały top. No i jeszcze tu Wam pokazuję wyciągnięty, jak wygląda, nie jest to crop top, także fajnie. Także stylówka numer jeden. Zaczynamy kolejne spodnie, cena dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, rozmiar trzydzieści osiem, czyli dziesiątka. I to są spodnie takie ekri, ekru, tak bym to nazwała, bo to nie jest biel, one są takie bardziej przytłumiona biel, baggy jeans. No i tak się prezentują. I to są takie bardzo szerokie bojówki, tak bym to nazwała. Jeszcze oczywiście sprawdzimy sobie skład. No i sto procent bawełna i do tego będzie za dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, rozmiar M, taki ala bluzko, sweterek prążkowany, bardzo przyjemny. Oczywiście też muszę zobaczyć skład. czterdzieści procent, czterdzieści jeden wiskoza, czterdzieści akryl i dwadzieścia dziewięć poliamid. Także całkiem spoko, prać w czterdziestu stopniach. No i tak się prezentuje na mnie, z kołnierzykiem, taki grzeczny. Myślę do wszystkiego, do białych spodni, do jeansów po prostu. Mm, cztery guziczki, prążkowany, krótki dość, więc do tego koniecznie spodnie z wysokim stanem, ale naprawdę bardzo przyjemny do ciała. To jest taki mm, wiskoza jest ogółem bardzo przyjemna, nie pocimy się w tym. No i tak się prezentują te spodnie. trzydzieści osiem, słuchajcie, dobrze, czterdzieści, jak nie wzięłam, się utopiła. I właśnie o taką długość mi chodzi spodni. I te zielone powinny być takiej długości. To są po prostu takie szerokie spodnie bojówy. Dajcie znać, czy lubicie tego typu spodnie. Ja tak średnio. Tak mnie trochę przytłaczają, no nie wiem, ale całkiem spoko. No i ten sweterek jest genialny. I tu widzicie yy, różnicę w bieli sweterka właśnie, a tych spodni, że to jest taki typowy yy, kolor ekri. Także to jest stylówka numer dwa.
Yy, dajcie znać, czy lubicie tego typu sweterki, bluzeczki, bo myślę, że jak jest to wiskoza, no to na pewno się nie będziemy w tym pocić. Także spoko. No i tu widzicie też kolor białego, yy, między, różnica jaka między trampkami a spodniami. Ale no, myślę, że całkiem fajne. sto procent bawełna, także spoko. Stylówka numer dwa. Kolejna rzecz to będzie bluzka czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, rozmiar M. No i to jest taka jakby, nie wiem, ala szachownica, takie czarno-biała, po prostu geometryczna, o geometryczne wzory, rozmiar M. Tu widzicie, jak wygląda, nie będzie widać zagnieceń. Gumka jest z tyłu, marszczenie z przodu, sto procent poliester. No i mierzę do tych również białych spodni. Dekolt jest taki, no powiedzmy, spoko, bardzo krótka, bardzo, bardzo krótka. No i widzicie marszczenie z przodu i łączy się z taką gumką. Rękaw delikatnie balonowy, do spodni z bardzo wysokim stanem. Myślę, że na przykład do czarnych spodni albo do białych, jakichś bardziej opiętych, fajnie by wyglądała, ale do tych też nie jest najgorzej, także dajcie znać, czy lubicie takie geometryczne wzory i tego typu bluzki. Myślę, że ona jest taka bardziej wyjściowa, na jakieś, wiecie, urodziny, na brunch, na lunch, na, na brunch. Słuchajcie, no brunch po godzinie dwunastej, tak? Czyli na przykład y, gdzieś na wyjście sobie ze znajomymi do restauracji. Kolejna rzecz, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, rozmiar M. Jest to ażurkowy sweterek, jest przepiękny. Ja się w tym sweterku, słuchajcie, zakochałam. Tu Wam staram się pokazać metkę ze składem, nie mogę się dostać. Mam sto procent akryl. Hmm, no rewelacji nie ma, bo akryl wiadomo średnio, ale zobaczcie, jaki on jest reprezentacyjny, tak bym to nazwała. Boże, jak te trampki mi się podobają, słuchajcie, genialne. Moje czarne spodnie, to są moje czarne spodnie, takie ala skórkowe, ala y, skórzane, ale są to dżinsy po prostu emitujące mm, skórę. No tylko, że on ma odrobinę za krótki rękaw, dosłownie odrobinę. Jakby miał ciut dłuższy, byłby idealny. No i teraz też, kiedy takie ażurowe swetry nosić. Ja bym tutaj pod spód na pewno założyła jakiś top, ponieważ no byłoby chłodno na dole. No, ale zobaczcie, no jest efektowny, bardzo efektowny. Te paski robią robotę. Podoba mi się. Naprawdę mi się podoba. Także to jest stylówka numer trzy, o ile dobrze pamiętam. Pasek tu mam z Pepco. No i tak to wygląda razem. Podoba mi się. Krótki dość, więc tu też by może były spodnie z wysokim stanem, lepiej by wyglądały. No i ten rękaw, gdyby był ciut dłuższy, no bo słuchajcie, to jest M K. No ale fajny. Kolejna rzecz to osiemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć funta, rozmiar S, lniana koszula. Chciałam ją kupić, słuchajcie, w zeszłym roku. sto procent len, to będzie sto procent len.
Patrzę metkę i jest, tak, sto procent len. Typowy kolor lnu. Mam taką samą koszulę z długim rękawem. Chciałam ją kupić, słuchajcie, w zeszłym roku. Ona jest bardzo krótka, ale coś ma takiego w sobie, podoba mi się naprawdę. Szerokie rękawy, bardzo szeroka w pasie, bardzo krótka. Jakby to były jakieś spodnie z wysokim stanem, no to myślę, żeby trosze, te, trochę można było sobie, wiecie, przód włożyć w spodnie, ale ma coś ta koszula w sobie. No i tu Wam jeszcze pokazuję trampki, to moje spodnie skórzane. Fajna ta koszula, naprawdę fajna. Jeszcze były białe i czarne, o ile dobrze pamiętam. Na lato, na guziki, bardzo przewiewna. W len to materiał jest taki, gdzie się nie będziecie pocić. Także myślę, rewelacja. No i piękny kolor, który myślę będzie pasował i brunetką, i blondynką, i szatynką. Także czego chcieć więcej. Ale nie wzięłam, jak to ja, muszę znowu przemyśleć. Całe lato zawsze myślałam i wszystkie wykupili. No i w tym roku dalej nie jestem do końca przekonana. Dajcie znać, jak Wam się podoba. Jest bardzo szeroka, ale myślę, słuchajcie, na lato, do jeansów czy do białych spodni, rewelacja. Także to jest kolejny outfit, fajny ma tutaj też kołnierzyk. To będzie body dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć funta, rozmiar M wybrałam, taki kolor ciemny beżowy, dark beige, tak bym to nazwała. Jeżeli chodzi o skład, bardzo miłe jest to body, słuchajcie, i to jest osiemdziesiąt sześć procent poliester, czternaście procent elastic, a jest tak miłe, jakby to była wiskoza. Jest tak mięciutkie, tak przyjemne. I to jest M K, jest takie dość opięte. Nie wiem, czy bym nie wolała tutaj, słuchajcie, L-ki. Czy bym nie wolała L-ki? No tak wygląda. Takie zwykłe, klasyczne. No nie wiem sama. Średnio jestem przekonana, no ale pod marynarkę na przykład, czy do spodni cygaretek, czy do jeansów. No takie zwykłe. Ja osobiście wolę nałożyć po prostu top albo y, bluzkę, ale jeżeli lubicie body, no to na przykład do spodni z wysokim stanem może fajnie wyglądać. <laughs> Także tak się to prezentuje. Zwykły basic. Kolejna rzecz bardzo fajna, robiona z recyklingu, to jest taki ala sweterek siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć funta. Wybrałam rozmiar S, który ma bardzo, bardzo szerokie rękawy, takie dzwoniaste. Taki ma dziwny, leciutko szorstki materiał. I co my tu mamy w składzie? Bawełna, I poliester. Tak, bawełna z poliestrem i sześćdziesiąt pięć procent z tego robiona jest z recyklingu. No i on jest taki trochę szorstki, ale zobaczcie, wygląda świetnie ta eska. Długi rękaw, taki dzwoniasty, niezbyt aż tak mocno szeroki, do czarnych spodni albo do białych, no petarda, w ogóle paski. Strasznie mi on się podobał i zobaczcie, do tego białe trampki. Ta stylówka podoba mi się chyba najbardziej z tych wszystkich, które dzisiaj mierzyłam. Wygląda to obłędnie. Dajcie znać, jak Wam się podoba, czy lubicie takie długie, rozszerzane rękawy. O, tu Wam pokazuję z bliska. Ta struktura jest taka, on jest taki odrobinę szorstki, może nie szorstki, ale taki, taki nieprzyjemny, nie jest taki, wiecie, mięciutki, ale robi robotę. Te paski czarno-białe, myślę, będą pasować każdemu. No, dajcie znać, czy lubicie czarno-białe paski i taką stylówkę. Ja tutaj na wiosnę te białe trampki po prostu do mnie przemówiły. Ja czuję wiosnę. Mimo że na dworzu rano było trzy stopnie, ja już czuję wiosnę. Fajny. Dajcie znać, jak podoba Wam się ta stylówka, bo mi chyba najbardziej. Bardzo fajny na co dzień, do czarnych, do białych spodni. Taki basic do wszystkiego. I ten rękaw, myślę, też jest całkiem y, fajny. I kochani, ostatnia rzecz to będzie to sukienko tunika. Cena dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć funta, rozmiar S. I to jest taki piękny, żółty kolor, rozszerzane rękawy. I jeszcze zobaczymy sobie szybciutko skład tej tuniki. Oczywiście sto procent poliester, ale jak to jest efektowne, jak taki szlafrok gejszy. Słuchajcie, odpowiednia biżuteria do tego, buciki i pięknie to może się nadać gdzieś na wyjście. Zobaczcie, piękny żółty kolor na lato, gdzieś na wakacje, na kolację. Myślę, seksownie, fajnie, casualowo, rewelka. Podoba mi się to bardzo, także kochani, dajcie znać, jak podoba Wam się ta sukienko tunika, czy trampki do tego, czy szpileczki, czy sandałki, czy klapki, do wszystkiego, odpowiednio do tego biżuteria, torebeczka i będzie super. Także, no fajne, miniówka. Podoba mi się to, słuchajcie, było tylko w kolorze właśnie takim żółtym. Bardzo fajne. Myślę, że na wiele okazji się to może sprawdzić latem, na przykład jak jedziemy gdzieś na wakacje, będzie to świetne. Także kochani, dziękuję pięknie, że poświęciliście swój cenny czas. Zasubskrybujcie, jeżeli chcecie być ze mną na bieżąco, kliknijcie w dzwoneczek, aby ża- Was żaden film nie ominął. Polajkujcie, zostawcie ślad po sobie w formie serduszka czy kwiatka. I dzięki, że byliście dzisiaj ze mną. Pozdrawiam Was serdecznie, Basia Fit Beauty i zapraszam Was do kolejnych filmów. Buziaki. Życzę wszystkim miłego weekendu i dobrego startu w nowy tydzień. Ściskam. Pa, pa.